Więc tak, zacznijmy od perspektywy osoby, która chce się ubiegać o podwyżkę. Co możesz zrobić? Jasno określ swój cel. Przygotuj się do tej rozmowy. Spisz sobie ją na kartce. To jest bardzo, bardzo ważna rozmowa. Sam fakt, że zdecydowałeś się pójść do swojego przełożonego rozmawiać o finansach, jest już bardzo stresujący. Więc żeby nie dokładać sobie więcej stresu podczas rozmowy, bardzo zachęcam cię do tego, żebyś się do niej przygotował. Po pierwsze, określ swój cel. Zadaj sobie pytanie, co chcesz konkretnie osiągnąć. Czyli w przypadku podwyżki może być to, że chcę zarabiać 500 zł więcej. To jest pierwszy punkt. Drugi, zadbaj o intencję. Dlaczego ta podwyżka jest dla mnie ważna? Czyli na przykład chcę mieć wyższy status społeczny, chciałbym zarabiać więcej, bo chcę zainwestować i tak dalej, i tak dalej. Dobierz do tego to, co jest dla ciebie najważniejsze, żeby osiągnąć swój cel. I trzecie, zadbaj o stanowisko, czyli sposób, w jaki przedstawiasz swoje myśli i przekonania. Zadaj sobie pytanie, jak ty możesz przedstawić to jasno. Czyli na przykład uważam, że moja praca jest warta wyższego wynagrodzenia, bądź mój wkład w pracę przyczynia się do rozwoju firmy i tak dalej, i tak dalej. Bardzo zachęcam do tego, żebyś się przygotował i spisał sobie na kartce tą rozmowę, bo to bardzo ci pomoże.